Upadek idealnego małżeństwa. Tomasz Wolny przerywa milczenie. Szokująca prawda po 15 latach zniszczyła wszystko. Polska zamarła w niedowierzaniu, gdy na jaw wyszły kulisy życia prywatnego jednego z najbardziej uwielbianych dziennikarzy w kraju. Tomasz Wolny, człowiek, który przez lata był uosobieniem cnót rodzinnych wiary i niezłomnych zasad moralnych, stał się bohaterem skandalu, który nie ma sobie równych w historii rodzimego show biznesu. Jego biografia to pasmo sukcesów zawodowych od bycia filarem programu Pytanie na śniadanie po prowadzenie najważniejszych uroczystości państwowych i charytatywnych. Wolny zawsze stawiał rodzinę na pierwszym miejscu, a jego związek z Agatą Tomaszewską był postrzegany jako nienaruszalna twierdza miłości i wzajemnego zaufania. Przez 15 lat budowali obraz szczęśliwego domu, wychowując troje dzieci w blasku fleszy, ale zawsze z dala od tanich kontrowersji. Dziś ten idealny świat legł w gruzach, a wszystko za sprawą jednego mrocznego odkrycia, które zmieniło życie dziennikarza w koszmar. Rok 2026 przejdzie do historii jako moment, w którym Tomasz Wolny po 15 latach milczenia odkrył szokującą prawdę o swojej partnerce życiowej. Ta informacja uderzyła w opinię publiczną z siłą tsunami, wywołując falę niedowierzania i gniewu wśród milionów fanów, którzy widzieli w nich ideał. Media społecznościowe płoną od spekulacji, a portale plotkarskie prześcigają się w doniesieniach o nagłym i dramatycznym wniosku o rozwód, który wpłynął do sądu. To już nie jest tylko kryzys małżeński, to całkowita destrukcja fundamentów, na których opierało się życie człowieka będącego dla wielu kompasem moralnym. Co mogło doprowadzić do tak brutalnego końca związku, który wydawał się odporny na wszelkie burze? Jaką tajemnicę przez półtorej dekady skrywała Agata Tomaszewska i dlaczego Tomasz Wolny zdecydował się na tak radykalny krok właśnie teraz? Czy za drzwiami ich luksusowego domu działy się rzeczy, o których nikomu się nie śniło? Zostańcie z nami, ponieważ w dalszej części artykułu ujawnimy szczegóły tego bolesnego odkrycia i kulisy rodzinnego dramatu, który sprawił, że Tomasz Wolny musiał wybierać między lojalnością a bolesną prawdą, która na zawsze przekreśliła jego szansę na spokojną przyszłość. Mogę kontynuować pisanie części rozwinięcia o szczegółach tego szokującego odkrycia i reakcji otoczenia?
Przez ponad dekadę Tomasz Wolny i Agata Tomaszewska tworzyli wizerunek, który dla milionów Polaków był niedoścignionym wzorcem. Od momentu ich ślubu w 2009 roku każdy ich krok był śledzony z podziwem i nutką zazdrości. Byli złotą parą mediów, dwójką ambitnych dziennikarzy, którzy mimo ogromnych karier potrafili zachować ciepło domowego ogniska. Wspólne zdjęcia z trójką dzieci, radosne relacje z wakacji i publiczne wyznania pełne szacunku budowały mur, za którym kryła się rzekoma sielanka. Tomasz wielokrotnie w wywiadach podkreślał, że rodzina to jego fundament, a wiara i lojalność to wartości, za które oddałby wszystko. Nikt nie przypuszczał, że pod tą gładką powierzchnią od lat narastały pęknięcia, których nie dało się już zaszpachlować uśmiechem przed kamerą. Pierwsze niepokojące sygnały pojawiły się już kilka miesięcy temu, kiedy Tomasz Wolny nagle zniknął z wizji i ograniczył swoją aktywność w mediach społecznościowych. Oficjalnym powodem były sprawy osobiste i chęć odpoczynku, ale prawda była znacznie mroczniejsza. Za zamkniętymi drzwiami ich luksusowego mieszkania dochodziło do coraz ostrzejszych starć dotyczących fundamentalnych różnic w postrzeganiu wspólnej przyszłości. Tomasz, który zawsze dążył do transparentności, zaczął wyczuwać wokół swojej żony dziwny dystans i chłód, którego nie potrafił racjonalnie wytłumaczyć. Narastały konflikty o sposób wychowania dzieci i o czas poświęcany pracy, a dawna jedność zaczęła ustępować miejsca dwóm oddzielnym światom, żyjącym pod jednym dachem jedynie ze względu na opinię publiczną i kontrakty reklamowe. Kulminacja nastąpiła w połowie 2026 roku, kiedy dziennikarz przypadkowo wszedł w posiadanie informacji, które zniszczyły jego dotychczasowe życie. Tomasz odkrył podwójne życie swojej żony. Sekret, który Agata skrywała przez ponad dekadę. Nie chodziło o jednorazowy błąd, ale o całą sieć kłamstw i alternatywną rzeczywistość finansową oraz emocjonalną, o której mąż nie miał pojęcia. Przez 15 lat Agata prowadziła działania, które całkowicie zaprzeczały wartościom, jakie wspólnie promowali w mediach. To odkrycie było dla Wolnego jak cios prosto w serce, sprawiając, że każde wspomnienie wspólnych chwil stało się toksyczne. Okazało się, że fundament ich domu był zbudowany na piasku, a zaufanie, którym darzył partnerkę, zostało bezlitośnie wykorzystane. Decyzja o rozwodzie była natychmiastowa i brutalna. Tomasz Wolny, człowiek znany ze swojej łagodności i dyplomacji, tym razem nie zamierzał ustępować. Sprawa nabrała tempa prawnego, a do gry weszli najlepsi prawnicy w kraju. Każdy dokument składany w sądzie odsłaniał kolejne warstwy dramatu.
kwestionując autentyczność ich małżeńskich wartości. Tomasz musiał stać się twardym graczem, by chronić dobro trójki swoich dzieci przed medialnym sępami, które rzuciły się na tę historię. To już nie była walka o majątek, ale walka o godność i o to, by dzieci poznały prawdę, zanim usłyszą ją zniekształconą w serwisach plotkarskich. Dziennikarz musiał zmierzyć się z faktem, że osoba, którą kochał najbardziej na świecie, była dla niego obca przez większą część ich wspólnej drogi. Reakcja opinii publicznej była histeryczna. Fani Tomasza poczuli się osobiście zdradzeni, a media społecznościowe stały się polem bitwy między obrońcami dziennikarza a tymi, którzy doszukiwali się winy po obu stronach. Portale informacyjne prześcigały się w publikowaniu archiwalnych zdjęć pary, analizując każdy grymas twarzy i każdy gest, szukając dowodów na to, że kłamstwo trwało od lat. Bliscy przyjaciele z branży telewizyjnej nie kryli szoku, przyznając, że Tomasz był kompletnie zdruzgotany i nie przypominał człowieka, którego znali z ekranu. Głosy wsparcia płynęły z każdej strony, ale mieszały się z bezlitosnym hejtem i teoriami spiskowymi, które tylko potęgowały ból rodziny. Atmosfera stała się nie do zniesienia, gdy na profilu Tomasza pojawił się krótki, ale mrożący krew w żyłach wpis. Prawda bywa bardziej bolesna niż najgorsze kłamstwo, bo odbiera ci przeszłość, której byłeś pewien. Te słowa stały się bombą, która ostatecznie przypieczętowała koniec mitu o ich związku. Ludzie zaczęli przypominać sobie momenty, w których Tomasz wyglądał na smutnego lub zmęczonego, łącząc to teraz w logiczną całość obrazu człowieka niszczonego od środka przez sekret bliskiej osoby. Wyciekły nagrania, na których widać Wolnego opuszczającego kancelarię adwokacką z twarzą ukrytą pod kapturem, co tylko dolało oliwy do ognia kłębiących się domysłów. Każdy kolejny dzień przynosi nowe sensacyjne szczegóły dotyczące tego, jak Agata potrafiła manipulować faktami, by utrzymać wizerunek idealnej żony przy boku narodowego bohatera mediów. Tomasz, który całe życie uczył innych, jak być dobrym i wiernym, teraz sam stał się ofiarą własnej szlachetności. Dziennikarze śledczy dotarli do informacji o tajnych kontach i spotkaniach, które Agata odbywała w tajemnicy przed mężem, co stawia ich 15-letni staż w zupełnie nowym świetle. To nie jest zwykłe rozstanie, to systemowa zdrada ideałów, która wstrząsnęła Polską i sprawiła, że nikt już nie patrzy na Tomasz Wolnego w ten sam sposób. Widzimy w nim człowieka, który stracił wszystko, w co wierzył, ale który ma odwagę, by wyjść z tej ciemności i zawalczyć o nową prawdę, niezależnie od tego, jak bardzo jest ona przerażająca dla niego i dla nas wszystkich obserwujących ten upadek z pierwszego rzędu.
Napięcie w tej medialnej wojnie domowej osiągnęło punkt, w którym nie ma już odwrotu, a każdy kolejny przeciek z otoczenia pary przypomina precyzyjnie wymierzony cios w samo serce dawnych fanów. Tomasz Wolny, który przez 15 lat uchodził za człowieka o nerwach ze stali i nieskazitelnym wizerunku, teraz w oczach opinii publicznej staje się postacią tragiczną. Widzowie, którzy jeszcze niedawno brali z niego przykład, teraz ze zapartym tchem śledzą, jak ten pomnik zasad rozpada się pod wpływem faktów, które nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego. To, co zaczęło się jako ciche rozstanie, przerodziło się w brutalną batalię o prawdę, w której stawką jest nie tylko reputacja, ale i sens całego dotychczasowego życia. Z kręgów zbliżonych do sądu płyną mrożące krew w żyłach informacje o skali manipulacji, jakiej rzekomo dopuszczała się Agata Tomaszewska. Mówi się o tajnej dokumentacji, którą Tomasz odnalazł w ich wspólnym domu, a która dowodzi, że przez ponad dekadę był systematycznie wprowadzany w błąd co do kluczowych aspektów ich wspólnego majątku i lojalności partnerki. To odkrycie miało być dla niego tak potężnym wstrząsem, że według relacji świadków dziennikarz w jednej chwili stał się cieniem samego siebie. Osoby z produkcji telewizyjnych, w których pracował, wspominają teraz półgłosem, że Wolny potrafił zastygać w milczeniu w przerwach między nagraniami, wpatrzony w telefon, jakby czekał na wyjaśnienie, które nigdy nie nadeszło. Polska branża medialna huczy od plotek, że ta zdrada ideałów ma drugie dno związane z osobami trzecimi, które z cienia sterowały kryzysem w ich małżeństwie. Atmosfera nienawiści i wzajemnych oskarżeń wylała się poza mury kancelarii prawnych, trafiając prosto do salonów zwykłych Polaków. Każdy gest Tomasza, każde jego wyjście z domu bez obrączki jest natychmiast dokumentowane i poddawane brutalnej analizie. Fani są podzieleni, jedni współczują mu straty fundamentów życia, inni zaś złośliwie wytykają, że zbyt mocno wierzył w stworzoną przez siebie bajkę o idealnym świecie. Ten dualizm ocen sprawia, że Tomasz znajduje się w krzyżowym ogniu pytań, na które nie jest jeszcze gotowy odpowiedzieć, a presja, by wyjść i wyznać wszystko przed kamerami, staje się wręcz nie do zniesienia. W kuluarach mówi się o dramatycznych scenach, jakie z rozegrały się podczas próby podziału opieki nad dziećmi. Tomasz, który zawsze był ojcem na medal, teraz musi walczyć o to, by jego pociechy nie stały się kartą przetargową w tej brudnej grze. Emocje sięgają zenitu, gdy na jaw wychodzą kolejne szczegóły o tym, jak Agata miała rzekomo budować alternatywną przyszłość za plecami męża, przygotowując się do tego rozstania od lat. Każde nowe doniesienie o ich przeszłości rzuca mroczny cień na radosne wspomnienia z festiwali czy gal charytatywnych, na których zawsze trzymali się za ręce.
To, co wtedy brano za dowód wielkiej miłości, dziś jawi się jako mistrzowska gra aktorska, która oszukała całe społeczeństwo, zostawiając Tomasza Wolnego w stanie emocjonalnej ruiny, z której próbuje się teraz desperacko wydostać, na oczach milionów widzów nienawidzących kłamstwa, tak bardzo jak on sam. Fala o tym bolesnym odkryciu rozprzestrzenia się teraz na całą branżę dziennikarską, a milczenie Agaty Tomaszewskiej tylko potęguje atmosferę niepokoju i podejrzliwości. Każdy, kto kiedykolwiek gościł tę parę na swoich kanapach lub przeprowadzał z nimi wywiady o recepcie na wieczną miłość, czuje się teraz jak mimowolny uczestnik wielkiej mistyfikacji. Tomasz Wolny, który zawsze z taką łatwością znajdował słowa otuchy dla innych, teraz sam zmaga się z paraliżującą pustką. Informatorzy z bliskiego otoczenia pary donoszą o dramatycznych, nocnych naradach z prawnikami, podczas których dziennikarz musiał konfrontować się z dowodami na to, że lojalność, o której tak często mówił przed kamerami, była w jego własnym domu towarem deficytowym. To, co najbardziej przeraża w tej historii, to precyzja, z jaką prawda była maskowana przez całe 15 lat. Mówi się o podwójnej dokumentacji, o ukrytych funduszach, a nawet o prywatnej korespondencji, która wskazuje na to, że świat Tomasza był infiltrowany przez osoby, które od lat życzyły mu zawodowego i osobistego upadku. Dziennikarz, który zawsze ufał ludziom i wierzył w ich czyste intencje, teraz musi patrzeć na każdą osobę ze swojego otoczenia przez pryzmat tego straszliwego odkrycia. Emocje w sieci nie stygną, a wręcz przeciwnie, przybierają na sile. Bo fani zauważyli, że z profilu dziennikarza znikają kolejne wspólne zdjęcia, co jest odczytywane jako symboliczne palenie mostów i ostateczne zerwanie z przeszłością, która okazała się kłamstwem. W redakcjach telewizyjnych panuje grobowa cisza. Nikt nie ma odwagi zapytać Tomasza o to, jak się trzyma, bo jego twarz mówi więcej niż 1000 słów. Ten niegdyś wiecznie uśmiechnięty mężczyzna teraz porusza się jak cień, unikając wzroku współpracowników i zaszywając się w montażowniach, byle tylko nie musieć konfrontować się z litościwymi spojrzeniami. Każdy kolejny szczegół dotyczący finansowych i osobistych tajemnic Agaty, który przedostaje się do opinii publicznej, sprawia, że Tomasz musi na nowo definiować, kim jest jako mężczyzna i jako ojciec. Ta walka o prawdę odbywa się w najgorszy możliwy sposób na widoku publicznym, gdzie każdy błąd i każde zawahanie są natychmiast wyolbrzymiane i oceniane przez surowy trybunał internautów czekających na ostateczny upadek tej niegdyś nietykalnej ikony polskiego dziennikarstwa. Tomasz Wolny typ, znany przez ostatnie 15 lat, przestał w jednej chwili, gdy prawda brutalnie wdarła się do jego jedynego wykreowanego świata.
10 kluczowych symboli nadrzędnych nie jest już tym samym człowiekiem, ale się dalej, który z determinacją godną podziwu walczy o działania i nadzoru swoich dzieci przed skutkami tej ujawnienia. To, co uruchamiamy, aby nie tylko koniec włączyć, aby uruchomić więcej dzieci nadzoru. Jednakże, gdy pojawia się 10 dramatów już twój szczyt na horyzoncie, pojawienie się nowy, jeszcze mroczniejszy wątek, który może wychwycić całość do góry, osoba z niego pod adresem reporta ukrytego w tajemnicy, że przekazywane sekrety Agaty Tomaszewskiej mogą mieć drugie dno wypływające poza sferami podanymi się poszlaki. Na to, że w przypadku afery obecnościana jest informacja o znaku z głównego początku hierarchii, głównego konta użytkownika. Czy to możliwe, że 10 osobistych dramatów było częścią większej gry mającej na celu uciszenie i wyeliminowane jedno z najbardziej zróżnicowanych głosów w telewizji? Pytanie o to, czy mamy dostęp do zdalnego z cynicznym spiskiem mającym na celu przełącznikiem na transmitera, który pozostaje na razie bez odpowiedzi, ale atmosfera wokół spraw gęstych z każdą godziną, a wy jak sądzenie, czy w istniejących czasach i po tak wstrząsającego pierwotnego Tomasza Wolnego wierzycie jeszcze w przypadku istnienia i wiecznej miłości w blasku fleszy? Czy 10 upadek ideału zmieniło urządzenie odbierające gwiazdy, które na co dzień pochodzi na ekranach odbierania, na które są szczere opinie, w zastosowaniach zewnętrznych, które istnieją, gdy były rozważane? Jeśli nie nastąpi powiadomienie o wystąpieniu tego dziennikarskiego, nastąpi to jako pierwsze, kto jest tajemniczym i pod. Zbliżyć się do prawdy w ujawnieniu tożsamości wpływowej trzeciej osoby w sprawie rozwodowej Tomasza Wolnego.